Ośrodek wypoczynkowy Orlik oferował sto dwadzieścia cztery miejsca w czteroosobowych domkach z pełnym węzłem sanitarnym, balkonem i tarasem. Na terenie ośrodka znajdowały się plac zabaw, dwa boiska do gry, kort tenisowy, kawiarnia, parking, stołówka i tym podobne. Ośrodek położony jest w odległości około dwóch kilometrów od dworca P K P. O W Orlik był doskonałym miejscem do indywidualnego i grupowego wypoczynku dorosłych, młodzieży i dzieci. Cena za osobę zaczynała się od dwudziestu ośmiu złotych za dobę. Ośrodek wypoczynkowy Orlik należał do P K P S A w Katowicach. Miał służyć głównie pracownikom P K P i ich rodzinom. Powierzchnia całkowita cztery przecinek osiem pięć pięć siedem hektara. Został wystawiony na sprzedaż za trzy miliony złotych. W grudniu dwa tysiące piętnastego roku został sprzedany za jeden milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, P K P nie podaje komu. Obecnie popada w ruinę. Odwiedziliśmy to miejsce dziesiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Obecnie wygląda tak.
Czujka ruchu jest. Czujka ruchu u góry. Wyłazimy. Czujka ruchu jest u góry. Czujka ruchu. Wypierdaj. Zaraz będzie ochrona.